Cześć kochane, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym wideo na kanale YouTube Super Kobiety Onlajnu. Jestem dzisiaj tutaj w cudownej Walencji, pod Walencją w Hiszpanii z Moniką, panią od YouTube. No i co, moje drogie, Monika, z Moniką sobie krótko dzisiaj porozmawiam, słuchajcie.
Hejka, e, cześć.
Cześć.
<laughs> Jesteśmy dokładnie w Benicassim, czyli jesteśmy w takiej e, turystycznej miejscowości pod Walencją i jesteśmy właśnie na mastermindzie, który prowadzi Karolina. Tak, właśnie tutaj obecna Karolina oraz Monika Skorykow, która tam siedzi na plaży niedaleko nas. E, no i mastermind polega na tym, że od rana do mniej więcej godzin obiadowych mamy warsztaty. Najpierw właśnie z jedną panią, później z drugą panią. No a później, jak widać, e, plażujemy i zwiedzamy okolice. Także jest to takie naprawdę fantastyczne połączenie rozwoju osobistego dla kobiet przedsiębiorczych, które mają własne biznesy, albo takich, które chciałyby mieć własne biznesy i chcą się po prostu rozwijać i chcą się dowiedzieć czegoś więcej. I wakacji. Także jakby dwa w jednym, tak? I naprawdę mamy tutaj fantastyczne kobiety w różnym wieku. Jest cały przekrój wiekowy, przekrój też jakby branż. Także naprawdę jest to, no myślę, dla każdej kobiety, która chce zro- zrobić coś więcej, tak? Bardzo fajne miejsce.
Tak, słuchajcie, rozwój um, osobisty i ten rozwój biznesowy też, czyli um, wiecie, jak to jest, jak czasami przerabiamy nie wiadomo ile kursów, albo po prostu siedzimy same ze swoim problemem i się zastanawiamy, jak coś rozwiązać, wkurzamy się, że to w ogóle nie wychodzi, nie działa, coś tu po prostu nie gra. Po czym spotykasz się na kilka dni z grupą kobiet przedsiębiorczych, które działają i które już przetestowały różne rozwiązania, które potrafią ci w ciągu właściwie dziesięciu minut rozwiązać problem, z którym ty w ogóle nie wiedziałaś, jak ruszyć, czy to sprzedażowo, czy to strategicznie, tak, czy to pod kątem pomysłu na jakiś twój kolejny produkt bądź kolejną usługę, podpowiedzieć to. I myślisz sobie potem, kurczę, nie dość, że piękna Hiszpania, nie dość, że po prostu jest cudownie, to jeszcze e, poszybuję tak z moim biznesem, dlatego że nie muszę się już zastanawiać i tracić czasu, a jak tracisz czas, to tracisz pieniądze, bo tak zawsze, kochane, jest. Tylko dostajesz rozwiązania, tak? I masz prowadzenie przez no, mentora, który akurat jest na tym mastermindzie, który ty wybierzesz.
Tak, tak, tak. Więc jest to takie naprawdę, no powiedziałabym, praktyczne, praktyczna wiedza też, no bo dziewczyny prowadzą własne biznesy i też takie zanurzenie bardzo fajne i w ogóle poznanie się z dziewczynami, które są w tym na co dzień, nie? I się mają właśnie swoje własne problemy i razem jakby tutaj pracujemy nad tym, żeby to rozwiązywać, więc myślę, że taka no naprawdę fajna opcja. Nie jest to tylko czysto teoretyczna wiedza, ale, ale właśnie takie na bieżąco jakby no takie rozwiązywanie różnych kwestii, a jednocześnie no odpoczywamy, jest pięknie, no naprawdę jest słońce, ciepło, plaża, palmy, także, także naprawdę fantastyczne, <laughs> fantastyczne połączenie, no.
Czego chcieć więcej? <laughs> Tak. Słuchajcie, bo my się tak przesuwamy na fale, słuchajcie, tutaj po prostu prze, przesuwają.
<laughs>
Tak, słuchajcie, wiecie, bo ym, prawda jest taka, że w biznesie, czy dopiero zaczynasz, już, jak już jesteś bardziej zaawansowana, to prawdopodobnie już to wiesz, a może nie. Zawsze od praktyków innych biznesu nauczysz się najwięcej.
Nie ma innej opcji, wiesz, możemy sobie teoretyzować, możemy sobie, mówię, kupować jakieś programy, które gdzieś tam coś nam będą podpowiadać i to jest super, bo to jest zawsze rozwojowe, zawsze coś tam e, dla siebie bierzemy, natomiast kiedy zostajemy jako te takie Zosie Samosie i ja sobie teraz wymyślam sama, co ja to mam dalej zrobić, jak ja mam tą swoją strategię ułożyć, jak ja mam plan realizacji tej strategii w biznesie ułożyć, no to tak nam idzie jakoś tak powoli i nam idzie czasem mozolnie, a czasem mówię, jak ja to powtarzam, rzucamy papierami i wychodzimy, bo już po prostu brakuje nam sił. Po co? Słuchajcie, po co e, e, wyważać drzwi, które już ktoś inny otworzył i które już, e, wiesz, może się tą wiedzą z tobą podzielić, może ci pokazać różne opcje, różne wyjścia, tak, różne możliwości, różne sposoby, różne narzędzia, różne metody. W związku z tym na tym polega mastermind, czyli z jednej strony masz tą figurę, tak, mentora, trenera, jakkolwiek by tej osoby nie nazwać, tak, która, która taki mastermind organizuje, która oczywiście swoją wiedzę przekazuje w jakby ustrukturowany, ma to w ustrukturyzowanym procesie, przez który ciebie przeprowadza, ale z drugiej strony mastermind to też spotkanie, stąd nie mogą to być duże grupy, spotkanie kilku osób, które wymieniają się też swoim doświadczeniem i podpowiadają, jakie rozwiązania u nich się sprawdzają i dzięki temu możemy dużo szybciej dojść do pewnych kluczowych wniosków, tak, które normalnie czasami lata nam zajmują, żeby, żeby wymyślić.
Mm. Mhm. Tak. No i w ogóle fajna jest taka formuła warsztatowa, to właśnie jest, to mi się najbardziej podoba tak naprawdę, że to nie jest jakaś czysto teoretyczna wiedza, tylko od razu jakby przerabiamy to na własnym przykładzie i tak grupowo, więc to jest trochę podobne do takiej terapii grupowej, <laughs> powiedziałabym w jakimś sensie.
<laughs> Trochę tak jest.
Więc jest taka wspólna dyskusja, jakby opowiadanie o tym, jak to u mnie wygląda i od razu jakby na żywym przykładzie, tak? Także mówię, no nie jest to czysta teoria, że tylko robię notatki i słucham, ale od razu jakby sobie przerabiam na sobie, także wchodzę w jakiś proces, to jest myślę bardzo tutaj istotne, wchodzę w proces od razu jakiejś zmiany, jakiegoś takiego zmiany myślenia, od razu się pojawia dużo pomysłów, jak to wcielić w życie i także to jest takie od razu bardzo kreatywne, nie? Od razu jakiś taki proces, a nie czysta sama teoria.
Tak, jest ta inna perspektywa.
Mm.
To jest inna perspektywa, słuchajcie, i tak jak mastermindy wszystkie są, nie, znaczy wszystkie. Jesteśmy bardzo uważne, kiedy wybieramy swoje mastermindy, natomiast generalnie, tak jak każdy mastermind jest cenny, jest, daje ci właśnie takie, taką możliwość przedyskutowania, przeanalizowania twojego biznesu, tak? Bo mówimy tutaj o mastermindach biznesowych, przeanalizowania twojego biznesu z innymi podobnymi, w tym przypadku kobietami przedsiębiorczymi, tak?
Mm.
Natomiast w momencie, kiedy masz mastermind wyjazdowy, to to jest no, niezwykła okazja na to, żeby wyjąć się z tego twojego codziennego kołowrotka i tego, w jaki sposób co, na co dzień działasz w swoim biznesie i z tym wszystkim, co też jest po drodze, kiedy jesteśmy u siebie na miejscu w domu, prawda?
Mm.
Czyli z wszystkimi sprawami dookoła, rodziną, dziećmi, zamieszaniem, tak, po prostu obowiązkami. Wyjmujemy siebie i wkładamy siebie w zupełnie inne miejsce, co pozwala nam totalnie na świeżo i zupełnie inaczej też spojrzeć na te wszystkie działania, które umykają nam, kiedy po prostu jesteśmy w tej swojej codzienności.
Tak. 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 Tak.
To jest niezwykle cenne, a już oczywiście jak to może być przepiękne miejsce, słuchajcie, gdzie jeszcze można się opalić, wykąpać, słuchajcie, i posiedzieć pod palmą, no to tym lepiej, bo pamiętajcie, w biznesach dążymy do tego, żeby były do nas dopasowane i przede wszystkim, żeby były przyjemnością, więc nawet ten rozwój i poszukiwanie nowych, czy ulepszanie naszych dróg biznesowych, sposobów, wyborów, modeli, strategii, po prostu może być piękne, tak?
Mm. <laughs> Tak. Mm. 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 Tak.
Czego przykładem jest właśnie, właśnie ten przepiękny mastermind, na którym mamy okazję, słuchajcie, tutaj być.
Mm. Tak. No, dla mnie to właśnie to, to, co powiedziała Karolina, to jest bardzo ważne, bo ja jestem mamą, no zresztą Karolina tak samo, mamą dwójki małych dzieci. E, I po prostu jak jestem w domu, no to mam jednak ten czas ograniczony w dużym stopniu, tak? Po prostu właśnie wtedy, kiedy dzieci są w przedszkolu. Natomiast tutaj jestem taka zanurzona w tym. Tak, tu jestem cały czas z tymi dziewczynami, cały czas jestem jakby z tymi myślami, w tym zupełnie innym otoczeniu, w innym kraju. Także to jest też bardzo cenne, żeby sobie, no taki, to jest taki mój czas dla siebie, nie? Taki po prostu mój czas na ten rozwój. Yy, I właśnie takie zanurzenie się jakby w nowej rzeczywistości, więc myślę, że to jest ba-, no, bardzo cenne, jakby waż-, nawet ważniejsze. Myślę, że bardziej takie, mm, mam nadzieję, że to jakby więcej mi da, niż nawet takie działanie na bieżąco, no po prostu w domu, tak, w jakimś takim codziennym otoczeniu.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. I te rozmowy, wiecie, no jest część oczywiście warsztatowa, ale te rozmowy się tam nie kończą. To jest jakby cały czas bycie z, z tymi kobietami, które właściwie też, <laughs> dokładnie tak, ale też cały czas wymiana tych myśli, cały czas wymiana doświadczeń, cały czas coś, może to być, mówię, ta jedna myśl, która nagle sprawi, że ty powiesz, kurczę, czemu ja o tym wcześniej nie pomyślałam?
Mm, tak. W morzu z piwkiem w ręku. <laughs> Mm. A też miałam. Miałam takie momenty, miałam takie momenty już jakby takiego właśnie, takiej żaróweczki w głowie zaświecającej się, okej, dobra, ważna myśl i, i mam nadzieję, że to jakby zmieni, tak, takie zmieniające myśli, no także myślę, że no, że będzie jakby no taka duża energia, myślę, że kop, to, to totalny kop energii po prostu do działania po powrocie, nie?
Czemu ja o tym nie pomyślałam? Tak, tak, tak. To co? Pozdrawiamy Was serdecznie.
<laughs>
Mam nadzieję, że subskrybujesz tutaj kanał. Um, I jeżeli mówię, i bądź czujna, bądź czujna, bo ja wiem, że mastermindy potrafią kosztować od kilku do kilkunastu, do kilkudziesięciu tysięcy złotych, ale pomyśl o wartości, którą potencjalnie możesz dostać i która twój biznes może to jakby totalnie zmienić cały kierunek, w którym twój, twój biznes idzie.
Hmm.
Także, kochana,
Może na koniec pokażemy tutaj okolice, czekaj, tak się prze-, przesuniemy.
tak, słuchajcie, zrobimy sobie taki, taki tutaj,
O, tutaj są piękne góry, tu jest miejsce, o, jeszcze tak dookoła. Tam z tyłu są właśnie dziewczyny, które biorą udział w mastermindzie, a tam po prostu jeszcze mamy piękne góry.
o, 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 tak, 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 tak.
O, tak.
O, widać, widać, słuchajcie. Także pozdrawiamy Was z Benicassim.
<laughs> Tak, dobrze, tak, Benicassim, Benicassim.
Dobrze powiedziałam akcent? Benicassim, słuchajcie, w okolice Walencji, Hiszpania, ściskamy Was. Pa!
Pa, pa.
Cześć!